Witajcie, zapraszam Was po dłuższej <laughs> przerwie, bo trochę mnie nie było, na filmik z paczką, ale to już wiecie po tytule. Dostałam paczkę, kolejną paczkę od Angeliki z rzeczami, które chciałam. To są to rzeczy z Primarka i chyba z DM-u, jak się nie mylę. Tam Lusia trochę piszczy w tle, bo akurat drapie się w ucho. Normalne, nie będę tego wycinać. <laughs> Luni! Już. Dobra. I zróbcie sobie kawę, herbatę, cokolwiek do picia, bo ten filmik będzie trwał pewnie długo. Paczka, jak się okazało, ważyła 16 kilo, także całkiem sporo i będzie tutaj trochę tych rzeczy. Ja Wam pokażę całą paczkę. Ojejku, jak dam radę. O, paczka wygląda mniej więcej tak. Dobra. Masakra. Albo wezmę ją na kolana, może lepiej. Ja ją otworzę teraz i pokażę Wam, co jest w środku. Tak mniej więcej, a potem będę Wam pokazywać wszystko po kolei. Może coś zgapicie, może coś jeszcze uda Wam się kupić. No nie jest to takie proste ją otworzyć. Okej. Także paczka przyszła do mnie, powiem Wam, już jakieś 3 dni temu, ale czekałam do weekendu, <laughs> żeby po prostu móc nagrać ten filmik. Nie otwierałam jej, także otwieram ją razem z Wami. No nie idzie mi to dzisiaj najlepiej. Ech. Blondynka. Dobra. Ach, nie dam rady podnieść. Dobra, dam radę. Tak to wygląda mniej więcej w środku. Ale dobra, zestawię ją sobie na stołeczek. O! Dobra. I teraz będę Wam pokazywała po kolei, co tutaj się znalazło, poza tą folią bąbelkową. Nożyczki sobie zostawię, bo może jeszcze mi się przydadzą. Jeszcze trochę więcej folii. I pierwsze, co widzę, to są ciasteczka. To są Oreo truskawkowe. Ja u nas nigdzie nie widziałam truskawkowych Oreo, więc poprosiłam Angelikę, żeby mi kupiła. Widzę, 3 paczki mi kupiła, więc super. Będę grubsza. No cóż, takie jest życie. Kolejna rzecz, może teraz to, niech będzie, bo tam widzę jeszcze coś do jedzenia, ale to dobra. Słuchajcie, to jest z Balei balsam do ciała, który ma teoretycznie taki efekt dawać takiego błysku, powiedzmy. Tak to wygląda.
No i może teraz to do jedzenia. I to są batoniki Naked. One są tu 4. Także to są te kakaowe. Powiem Wam, że ja lubię nawet te batoniki, chociaż ostatnio miałam fazę na tą czekoladę z Wawela, więc wszystko inne poszło w odstawkę i tak naprawdę batoniki już mnie tak nie rajcują bardzo, ale stwierdziłam, że te kakaowe to chyba najlepsze z tych wszystkich, więc poprosiłam Angelę, żeby mi kupiła, bo akurat gdzieś tam takie wypatrzyła. Kolejna rzecz, jak widzicie, szykuje się na lato i to jest Golden Shine i to jest taki spray do ciała, który też ma teoretycznie nabłyszczać. Widziałam go, pokazywała go bodajże w swoim filmiku też vlog Lola, ale ja już go wcześniej wypatrzyłam i poprosiłam właśnie Angelę, żeby mi go kupiła, także fajnie. To jest jakaś w ogóle limitowana edycja, także coś takiego. I widzę tutaj odżywkę. Odżywka do włosów i to jest granat z czymś tam, coś tam goi, ale chyba kwiatem, jak się nie mylę. Także odżywka do włosów na pewno się przyda bardzo fajnie, bo odżywki jednak zużywam coraz więcej odżywek, o tak powiem. Bo odkąd zafarbowałam włosy, muszę Wam powiedzieć, że myję je teraz trochę częściej niż kiedyś. Ok. I co my tu mamy? Dwa pędzle. I to są oczywiście pędzle z Balei, wegańskie. I ten jest do blendowania, czarny, a ten to jest taki precyzyjny, powiedzmy, pędzelek. One teraz są w takich śmiesznych plastikowych etui. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba to, bo po prostu kiedy go upierzemy, wysuszymy, możemy go zamknąć i w danej kolejności używać. Ja mam takie jak ten dwa i używam je na zmianę po prostu do ciemniejszego i do jaśniejszego cienia. Ale fajnie właśnie, że można sobie zamknąć i fajnie, że ktoś tak wymyślił. Dobra, bredzę coś, sorry. <laughs> Dobra, dalej. Dalej Angela mi zapakowała swoje dwa róże z Essence, których ona już nie używa. Te serduszkowe. Także bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I co my tu mamy? Aha, może jeszcze wyciągnę to. To jest z Balei żel, czy pianka? Nie, to jest pianka do mycia twarzy. Także też fajna sprawa. I teraz wyciągnę taką większą torbę pełną kosmetyków. Widzę już, że Angelika powkładała tutaj rzeczy, na które się nie umawiałyśmy. Ubić to mało. Dobra.
Zacznę od tego. Poprosiłam Angelikę, przepraszam Was, że szeleszczę tą torbą. Poprosiłam Angelikę o zakup takiego żelu. To jest właśnie z Balei i to jest żel o zapachu marshmallow, czyli tych pianek takich, wiecie, o czym mowa na pewno. Były dwa opakowania, ale Angelika znalazła chyba tylko jeden rodzaj opakowania i po prostu kupiła mi dwie butelki. Także bardzo fajnie, ja uwielbiam po prostu ten zapach. I właśnie teraz, podążając w kierunku tego marshmallow dalej, pokażę Wam cztery produkty. Cztery, bo dwa są dla mnie, dwa dla Lulu, także Lulu, ciesz się, dwa są dla Ciebie. I to jest oczywiście Tasty Donut i to jest to, co Lulu pokazywała w swoim filmiku. Mega mi ten zapach się spodobał. Dla mnie to też jest zapach tych pianek. Jedno to jest, powiedziałam chyba żel, a drugie, to znaczy oba te produkty to są pianki, tylko jedno to jest pianka do mycia, a druga to jest jako balsam do ciała w piance po prostu. Także bardzo fajna sprawa, one naprawdę rewelacyjnie pachną. Jak <laughs> będziecie mieć okazję gdzieś powąchać, to polecam Wam, naprawdę super sprawa. Coś dla mojego męża. Żel pod prysznic dla mnie z Balei. Kolejny to jest limitowana edycja. Strasznie mi się podobają te opakowania. Chyba mam tylko jedno. Tak, tylko jedno. Bahama Dreams. Wiem, że są inne, ale naprawdę fajne mają te opakowania. Także świetna sprawa. Ten jest kokosowy. Kolejny. Poczekajcie, ja sobie wyjmę. O, już nie będę szeleścić tą torebką. Kolejna rzecz to, słuchajcie, jest pianka i to jest Vanilla Berry, właściwie to się nazywa, czyli waniliowo-porzeczkowa, jak się nie mylę, czy jagodowa, chyba porzeczkowa. I to jest pianka pod prysznic, z tego co się orientuję. Poprosiłam Angelę o zakup dezodorantu, nie antyperspirantu, więc mam nadzieję, że to nie jest antyperspirant. Ale to <laughs> zaraz sobie doczytam. W każdym razie tutaj na froncie nie widzę takiej informacji, żeby to był antyperspirant, także myślę, że to jest dezodorant, zapach grejpfruta. Ja uwielbiam zapach grejpfruta. I rzecz taka, którą ja używam od zawsze i bardzo lubię, to są te dezodoranty w kamieniu, czyli auny. Ten wybrałam właśnie z Balei. Co prawda wybrałam tę wersję Sensitive, ta jest jakaś niby inna. Nie wiem, czym one się różnią, bo tam są dwa rodzaje, u nas z tego co widziałam jest tylko jeden. Także no, Angela mi wzięła zielony.
Kolejny żel pod prysznic, tym <laughs> razem to jest żel dla dzieci i to jest jakiś, nie mam pojęcia, ale powiem Wam, jak pachnie. Jakiś koci w każdym razie, spodobało mi się opakowanie i wysłałam zdjęcie Angelice. O, bardzo fajnie pachnie. Taką gumą dla dzieci. <laughs> Tak bym powiedziała, ale nie tą Orbit, tylko nie wiem, czy pamiętacie kulki, takie były kulki gumy, to pachnie tak jak te kulki gumy. Dobra, kolejna rzecz, odżywka do włosów i to jest odżywka z Balei do włosów farbowanych. Jak widzicie, mam farbowane, świeżo farbowane, bo wczoraj byłam farbować włosy, także odżywka do włosów farbowanych i jeszcze jedna odżywka z wanilią i migdałem, chyba olejem z migdałów, jak się nie mylę. I to jest Balea w takim opakowaniu trochę innym, też odżywka. Okej, dobra. I tego naprawdę tutaj jest bardzo dużo, słuchajcie. Ja nie wiem, jak ja się ogarnę, bo ja już widzę, że jest 10 minut, że ten filmik trwa. Ech. Także była ze mnie. Dobra. A, wiem, co to jest, wiem, co to jest! Tak, i to jest kubek, który, słuchajcie, widziałam już wcześniej, ale wcześniej mówię, może nie, chyba za stara jestem, ale stwierdziłam, że dobra, kupię sobie. No jest mega po prostu, strasznie mi się spodobał. Zresztą ten napis to już w ogóle jest czadowy. I tutaj są takie, o widzicie, takie do przesypywania, o, i ze słomeczką. No jest niesamowity, bardzo mi się podoba. Dobra, dalej. Dalej to jest, już widzę, słuchajcie, to jest mleko, które niestety trochę się zgniotło, ale nic się z nim nie stało. To jest moje ulubione mleko z Alpro, mleko bananowe, które Angelika mi kupuje. U nas w Polsce, z tego co wiem, jest tylko w tych małych kartonach. Luiza mi zawsze kupowała w tych małych. Właśnie od niedawna proszę Angelę, żeby mi kupowała w tych dużych, zupełnie inaczej to się opłaca. W ogóle to mleko jest u niej w Holandii jest dużo tańsze niż u nas, bo u niej najdroższe kosztuje 2,20 euro, gdzie u nas najtańsze chyba kosztuje, jak jest w promocji, 12 zł, także mleko. <laughs> Dobra, i taka paka. I podejrzewam, że tutaj powinny być ubrania z Primarka jakieś. Okej. Tak, nie mylę się. Tu są ubrania.
Ale nie tylko. Uuu, dobra, <laughs> wypakowałam. I zacznę od... Aha, bo tu są popakowane rzeczy różne w rzeczy. <laughs> Zacznę od podkoszulka, który jest przepiękny. Naprawdę bardzo mi się podoba. Podobał mi się też na zdjęciu. On jest szary w czerwone róże. Myślałam, że to są maki wcześniej, <laughs> ale to są róże. Nie wiem, jak ja to wymyśliłam, że to są maki. Także podkoszulek super, naprawdę bardzo mi się podoba. Poprosiłam Angelikę o zakup okularów. Te okulary były bardzo tanie, jak widzicie, bo kosztowały jedynie 1,5 euro, także całkiem fajna sprawa. Niebieskie, bo mam fazę w ogóle ostatnio na niebieski kolor. Ja już mam takie okulary różowe bodajże i brązowe. Też już Angela mi kupowała chyba w zeszłym roku. Także fajnie będę miała teraz niebieskie. Bardzo mi się podobają, naprawdę super są. I co my tu mamy? Skarpety. To są skarpety, jak widzicie, z różowymi końcówkami i ich tutaj jest 5 par za 3,5 euro. Bardzo fajnie. I... a, tak, to jest sukienka. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby kupować sukienkę bez przymierzania. No ale cóż. I słuchajcie, to jest taka sukienka dosyć długa, ale myślę, że ona będzie do kolan. I to jest taka zwykła, wyglądająca trochę jak t-shirt. O, tak wygląda mniej więcej. No zobaczymy. Ogólnie kolor jest bardzo fajny. Jakieś przypinki do tego, no będzie mega na pewno. Zobaczymy. <laughs> Może w końcu jakiś outfit w sukience bym nagrała. Okej, i kolejny podkoszulek. I to jest tym razem podkoszulek w te jednorożce. Chciałam powiedzieć unicorny. <coughs> Przepraszam. Taki różowy. Bardzo fajny. I chciałabym Wam najpierw pokazać jeszcze jeden ciuch, ale nie wiem, czy mi się uda, czy nie wywalę tego wszystkiego, co tutaj na mnie leży. Ale może nie. I to jest ten ciuch, o którym mówię. To jest, słuchajcie, ta zwykła taka kurtka przeciwdeszczowa, primarkowa. Taka z podwijanymi rękawami. I wybrałam sobie Moro. Angela mi przysyłała zdjęcia różnych, ale wybrałam Moro. To jest large, czyli ta duża. Ja mam, <coughs> przepraszam, ja mam w domu przywiezioną z zeszłego roku M-kę i ta M-ka już jest na mnie troszeczkę teraz za ciasna. Jest taka na styk, bym powiedziała, dlatego pomyślałam, że fajnie będzie, Moro teraz jest modne, także fajnie będzie coś nowego na siebie wrzucić. Z tego, co mi się wydaje, to jest ta, tak, to jest ta, którą się chowa do kieszeni, czyli wszystko pakujecie, całą kurtkę do tej kieszeni I macie spakowane. Teraz oczywiście tego nie zrobię, bo mi się coś... O nie, może się uda. Co prawda tam jest metka. O, i tak mniej więcej to wygląda. Wszystko pakujecie i możecie to ze sobą zabrać, na przykład wrzucić sobie do torebki czy coś takiego i po prostu mieć ze sobą tą kurtkę. O, tak. Bardzo fajna sprawa, ja tamtą bardzo lubiłam i lubię ją nadal. Oczywiście tamta jest czarna, którą mam, ta jest moro, także super. I dobra, i teraz rzeczy takie drobniejsze. Tu są przypinki. To są przypinki z tym grampikotem, jakkolwiek on się nazywa. Bravado, czy jakkolwiek, <laughs> naprawdę nie wiem. Także takie przypinki Angela mi kupiła. Oddała mi chyba swojego tego puszka. Tak on mniej więcej wygląda. Z tego, co mówiła, ten puszek miał być sztuczny, ale wydaje mi się, że wiecie co, że jest naturalny. Nie wiem, sprawdzę później i jak coś, to jeśli się okaże, że jest naturalny, to pewnie go sprezentuję komuś dalej, a jeśli będzie sztuczny, to pewnie go sobie przyczepię do którejś torebki. I teraz tak. Makeup Brush and Sponge Cleaner Wipes to się nazywa. I to jest produkt też z wyprzedaży z Primarka, jak widzicie. Pokażę Wam, jak to wygląda, bo tu w środku są takie saszetki. O, i pewnie tam jest taka tkanina do, tak mi się wydaje, taka tkanina do czyszczenia. Ja bardziej myślę o pędzlach, raczej gąbki nie wydaje mi się, żeby dało się wyczyścić tym gąbkę. I jeszcze jedna rzecz taka inna, że tak powiem. Słuchajcie, to jest produkt z Catrice. Angela kupiła sobie i mi i to jest produkt, który z każdej waszej pomadki błyszczącej zrobi matową, czy jakkolwiek to nazwać. Tak mniej więcej to wygląda. Ja już widziałam to też i u nas w naturze, także mogłam sobie to kupić u nas, ale u Angeli była jakaś taka promocja, że kup dwa w cenie jednego, także taki produkt. I słuchajcie, Angelika mi kupiła, wow, kupiła mi, ile tego tu jest? 4, nie, 4 i 3, to raczej 7. Wydawało mi się, że jest ich 8, ale kupiła mi 7 kredek z matowych z Primarka w takich kolorach. To są wszystkie kolory, które u niej były dostępne. Także zobaczymy. To są te Velvet Matte Lipstick Crayon, tak się nazywają bodajże. Pokażę Wam na tej.
No i kolory. A, tu są kolory. To jest kolor fuksja, kolor Nude Beach. Ten czerwony to jest kolor Polar Box Red. Kolejny taki fiolet to jest Claret. Chyba tak. Tak to chyba się... Nie wiem, jak to się czyta, wybaczcie. To jest Ballerina. Ten jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. No i te dwa ciemne wyglądają identycznie, ale pewnie nie są. I jeden to się nazywa Deep Purple, a ten się nazywa Wine. No zobaczymy, przetestuję. Powiem Wam, dostałam wcześniej w paczce od Angeliki taką pomadkę w kolorze Mushrooms bodajże, albo Mushroom, nie pamiętam dokładnie, czy to liczba pojedyncza, czy mnoga była. W każdym razie ten kolor jest, świetnie się trzyma w ogóle ta pomadka na ustach. Bardzo ładnie wygląda ogólnie jako taka, ale niestety kolor jest idealny na Halloween, <laughs> bo po prostu wyglądam w tej pomadce jak trup, takie mam trupie usta. Także okej, takie kredy, że tak to nazwę, kredy do ust. I lecę dalej, bo widzę, że już mi się czas kończy. Podkoszulek, który Angela mi kupiła, to jest jakiś bardzo długi. Nie powiem Wam gdzie, to wybaczcie. Kupiła mi też naklejki. Naklejki, których ja używam do kartek różnych, które wysyłam. Także takie naklejki. I <coughs> co my tu mamy? Kupiła mi te miętowe cukiereczki, te, nie wiem jak to nazwać, no ale chyba cukierki miętowe. One są z... nie wiem skąd, nie wiem gdzie ona je kupiła, ale ja kupuję identyczne i mówiłam jej o tym, że kupuję takie w Kauflandzie, no ale fajnie, zobaczymy, może te będą lepsze. I mamy tutaj jeszcze dwa pudełka. A ja już posiałam nożyczki. Mam. <laughs> Bo patrzę, że już mi się czas kończy i nie wiem, czy nie będę musiała po prostu tego filmiku w części połączyć. Okej, dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. O, rety, wiecie co? Tu są lakiery i jest mleko. Dwa mleka i lakiery, tak. Okej. Mleko jeszcze jedno bananowe, moje ukochane z Alpro. I to jest Dark Choco, też z Alpro. Powiem Wam, że teraz piję mleko to z Alpro, które dostałam od Angeliki o smaku macchiato i jest mega. Idealne będzie na lato, w ogóle muszę ją poprosić na lato z lodem tamto mega. Także kolejne, tego też jeszcze nie piłam i też u nas nie widziałam. Tutaj Angelika oddała mi swoje różne lakiery.
O, tak mniej więcej to wygląda. I jeszcze zrobiła mi taką paczkę różnych rzeczy. I tu już chyba są te rzeczy, które ona po prostu robiła porządek. Nie, jeszcze jest kilka rzeczy, które mi kupiła, okej. Dobra, zacznę od tego, co mi kupiła. Coś, co mi bardzo zasmakowało. Słuchajcie, to jest Alpro i to jest... Coś tu się wysypało. I to są te deserki, powiedzmy. Ja tego używam do płatków i to jest smak karmelowy. Ja wcześniej jadałam te kokosowe, były bardzo dobre, ale kiedy Angelika powiedziała, że może mi kupić inne, poprosiłam ją o zakup innych. No i stwierdziłam, że jednak te karmelowe są dużo lepsze. Ja u nas ich też nie widziałam nigdzie, także, a też cenowo od tych kokosowych one są sporo tańsze, także tu mam 4 w cenie dwóch tamtych, także, a opakowanie takie samo. Mam jeszcze pędzle. Ten jest do blendowania, to jest z Essence. Ten jest do nakładania cieni i ten też jest do... Nie, ten jest do korektora. O, fajnie, zobaczymy, jak się sprawdzą. Fajne są te pędzelki z Essence. I jeszcze jedna rzecz. Jest jeszcze jedna rzecz, którą by mi Angela kupiła. Nie chyba. Tu już są chyba rzeczy, które Angela po prostu mi przysłała. I słuchajcie, tutaj jest tak. Z Catrice cień. Taki pojedynczy. Szary chyba. Czy brązowy? Cholera go tam wie. To jest z jakiejś limitowanej edycji. James Brown, no to raczej brąz. To jest taki złoty z P2. Zastanawiam się, jak to zrobić. Okej. <coughs> To jest to, co się wysypało tutaj trochę, ale nic się nie stało. Słuchajcie, to jest... Wiecie, co to jest? To jest rozświetlacz, tylko ten jest... U nas były takie z Wibo, ten jest z Rival de Loop. Bardzo się cieszę, bo jak wiecie, uwielbiam tą firmę. Kolejny cień to jest cień z Essence. Lakier Magic. Aha, to jest pewnie z Avonu jakiś lakier. Kolejny lakier z Lovely. Kolejny, nic mi nie mówi w ogóle ta nazwa firmy. Jeśli znacie, to wiecie, <laughs> ja nie mam pojęcia, co to za firma. Jeszcze jeden lakier z Paese. Kiedyś lubiłam lakiery z Paese, pamiętam. Ten jest całkiem fajny. To jest wypiekany bronzer z Rival de Loop. Bardzo fajnie. Paletka, <laughs> mam identyczną, także pewnie siostrze oddam. To jest paletka z Lovely, tych cieni, które mają imitować cienie z, wiecie, z Naked, tak, tą paletkę z Naked. Kolejna rzecz to jest primer, ale tester. Prime and Fine, aha, to jest transparentny puder.
I czas już mi się kończy. Cień. I resztę Wam pokażę w pudełku. Są jakieś paletki, jeszcze jakieś rzeczy takie odziedziczone, że tak powiem, po Angelice, której zresztą dziękuję bardzo za paczkę. Wam dziękuję za bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!